Witam wszystkich, nazywam się Rostik i inwestuję na giełdzie w spółki amerykańskie i na danym YouTube kanale dzielę się z Wami informacją, jak mi to idzie. Także proszę o pozostawienie łapki w górę i subskrypcję danego mojego kanału. A w danym filmiku chcę powiedzieć Wam, że nie wytrzymałem i już drugi raz za miesiąc przelałem pieniądze kolejny raz na konto w Interactive Brokers. Co prawda już troszeczkę w mniejszej kwocie, bo na początku miesiąca przelałem 5000 zł, no a w danym miesiącu, no a danym razem nawet w tym miesiącu, no to 3000 zł. No i wychodzi na to, że za jeden miesiąc zainwestowałem, a dokładnie nawet jeszcze nie, ale dopiero przelałem na konto maklerskie 8000 zł, co w sumie nie jest już małą kwotą pieniędzy za jeden miesiąc. No i tutaj zaraz wy widzicie monitor i właśnie dokładnie stronę Interactive Brokers i możecie zobaczyć, że wolnych środków do inwestowania posiadam 682 dolara, tam 66 centy. No ale ta kwota cały czas się zmienia przez kurs złotego do dolara, no bo na razie te pieniądze są w złotych na moim koncie, 3000 złotych. No a tutaj z dołu, kto wie, a kto nie wie, to od razu mówię, że jest przypisane, że ja otrzymam dywidendy w rozmiarze 17 dolarów 27 centów. No a ogólnie to chcę Wam powiedzieć, że regularnie przelewam pieniądze na konto maklerskie. No a dlaczego nie wytrzymałem? No to dlatego, że jest teraz taki naprawdę bardzo fajny czas, żeby inwestować jak najwięcej pieniędzy, żeby w najbliższej przyszłości, a nawet tych 3-4 lat odzyskać po prostu bardzo fajną stopę zwrotu z danych inwestycji w dany czas, tak? No bo potem, no, kiedy już rynek zmieni swoje nastroje, tak, i powróci właśnie do all-time high, no już wtedy nie będzie takiej fajnej stopy zwrotu, jaką by można było odzyskać teraz. Także też możecie zobaczyć, że teraz bardziej aktywnie inwestuję na giełdzie. Tutaj możecie zobaczyć, w których datach i w jakiej sumie przelewałem złote. To właśnie to wszystko nie dolary, tak, a złote. Po prostu nie znam, jak zmienić właśnie, żeby nie było dolara, tak? No i tutaj możecie zobaczyć, jak zaczynałem inwestować, to w 10 lutego 2021 roku to przelałem tylko na konto 1100 zł, potem 1000, 850, no i tak w sumie cała historia Z DEGIRO to się skończyło 4 października, w sumie rok temu, zeszłego roku, tak? No w sumie tak. No i tutaj możecie zobaczyć, że też zacząłem inwestować. No tutaj sobie już wpisałem, że przelałem dodatkowo w danym miesiącu, wtedy widzicie 4 października 5000 zł, 13 3000 zł. No a ogólnie no to już sam osobiście przelałem na konto 89 750 zł. No i to w sumie dokładnie za jeden rok plus 8, jak dobrze liczę, to 8 miesięcy. No także fajną w sumie kwotę pieniędzy zainwestowałem już. No a cieszę się z tego też, że ogólnie niby poza tym, że jestem w minusie aż na całych tam 14%, 3000 dolarów, to i tak jestem w sumie na plusie, a dlatego, że kurs dolara, kurs złotego do dolara teraz, no nasza złotówka osłabiała, no i w sumie dlatego niby zainwestowałem prawie 90 tysięcy złotych, no obecna wartość portfelu jest nawet w sumie większa, no bo tutaj mi nie wlicza jeszcze tych 3000 złotych, które są w cashu niezainwestowane, no to ogólnie jeżeli tutaj dodamy na przykład 3000 złotych, no to będzie nawet więcej jak 90 tysięcy, czyli więcej jak ja przelałem osobiście na konto, także jakby ja nawet chciałem sprzedać teraz wszystkie swoje akcje, no to by i tak miałem więcej pieniędzy, jak osobiście dostałem ze swojej kieszeni, tak i przelałem. No a ogólnie no to mam tych prawie 700 dolarów, no i chciałem kupić już wczoraj na początku, kiedy rynki się pootwierali, kiedy giełda zaczęła pracować, no to dokładnie to jest o 15 godzinie 30 minut za polskim czasem. No i wtedy na początku to indeksy, wszystkie spółki, po prostu wszystko leciało w dół na 3, 4, nawet tam więcej procent niektóre spółki, tak? No a przez to, że wyszły dane jeszcze przed otwarciem giełdy, że inflacja w Stanach Zjednoczonych jednak nie zwalnia swojego tempa, a jednak nawet i powiększa, tak? Indeks CPI też tam wzrósł w sumie nie wiem o ile, ale no jest niedobry z tą inflacją, tak? No i wtedy rynki na początku odreagowali negatywnie, no ale widzicie, że dzień zamknęli na plusie i to nawet wielkim. No a to dlatego, że jednak ja tak przynajmniej myślę, no i w sumie też większość takich analityków, że w rynek już było to za wcześnie założone to, że no inflacja jednak się nie spowolni, tak, nie zwolni swojego tempa, no i jednak jeszcze, no po prostu już to wszystko było wszystko przetrawione tym rynkiem, tak? I już było dla niektórych ludzi wiadomo wcześniej, że tak to będzie. No i w sumie rynek odreagował na koniec dnia pozytywnie, wszystko wzrosło. W sumie ja to się nie cieszę, no bo wolałem kupić po prostu na początku niektóre spółki w bardzo atrakcyjnych cenach, no a dokładnie spółkę chciałem kupić T. Rowe Price. Tutaj zaraz widzicie, że jedna akcja kosztuje aż całych 102 dolara, co jest no w sumie tanio odnośnie tam ostatniego roku, tak, no i mniej jak moja średnia cena zakupu, bo 102, a moja średnia cena zakupu T. Rowe Price'a to jest chyba 142 zł, no co jest tam 28 w sumie procent mniej, tak, no ale można było na początku dnia wczoraj kupić akcję za tą T. Rowe Price za 90 dolarów, co w sumie na 12 prawie dolarów mniej, no i to ogólnie taka różnica była pomiędzy największą wyceną w sumie i najmniejszą wyceną w ten dzień, no to aż więcej jak 6%, co jest w sumie dużo, no ale ja myślę, że rynki dalej będą kontynuować trend taki spadkowy, tak, że no jednak inflacja się nie zwalnia swojego tempa, tak, no i dlatego będą podwyższone dalej stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych. No i w sumie dalej rynki będą reagować jednak negatywnie, także wszystko będzie spadać, no ale w perspektywie tych 3-4 lat, no to ja myślę jednak, że wojna się skończy po pierwsze, po drugie, że no jednak inflacja zwolni tempa, stopy procentowe się zmniejszą, no i znowu za tych 3, można nawet mniej w sumie jak 3 lata, no to zobaczymy indeksy i wszystkie spółki na all time high, no i wtedy można będzie cieszyć się siebie w sumie, że inwestowaliśmy w czas kryzy, tak, w czas spadków, no i po prostu wtedy będziemy się cieszyć z fajnej stopy zwrotu, no a dokładnie z dużej kwoty pieniędzy na swoim koncie inwestycyjnym. Mam nadzieję, że Wam dzisiejszy filmik się spodobał. Jeżeli tak, to mówię, proszę o pozostawienie łapki w górę i subskrypcję danego kanału. Pa, pa!